Wzmożone zatrzymywanie się wody, nasilona retencja płynów, przewodnienie. Właśnie takimi hasłami jesteśmy bombardowani w trakcie słuchania reklam telewizyjnych lub radiowych. Zwykle dotyczą one suplementów diety, które mają za zadanie uchronić nas przed tym zaburzeniem. Lecz prawdopodobnie w głowach wielu z Was pojawia się pytanie, czy to jest możliwe, żeby nasz organizm zbudowany z siedemdziesięciu procent wody mógł zatrzymywać jeszcze więcej tego składnika. I na to pytanie <laughs> oraz na pytanie, czy są jakiekolwiek sposoby, żeby zmniejszyć tą retencję i czy są jakieś konkretne przyczyny takiego stanu, odpowiem dziś w odcinku. Ja nazywam się Joanna Marciszewska, jestem dietetykiem Dietly i zapraszam do obejrzenia. Nadmierne gromadzenie się wody w naszym organizmie jest możliwe i oznacza, że w przestrzeni pozanaczyniowej gromadzi się dużo więcej płynów niż jest to potrzebne do normalnego funkcjonowania. Efektem są powiększone kończyny dolne, szczególnie łydki mogą być widocznie większe niż zwykle, także ręce, brzuch czy piersi. To są takie elementy ciała, które rzeczywiście mogą widocznie się powiększyć w efekcie zwiększonej retencji wody. I co ciekawe, to nie jest tak, że w przypadku takiego problemu powinniśmy ograniczyć spożycie wody, bo okazuje się, że właśnie zbyt małe spożycie płynów w ciągu dnia może sprzyjać nasilonemu zatrzymywaniu wody. Właściwie zbyt małe spożywanie płynów to jest taki sygnał dla naszego organizmu, że powinniśmy ją zmagazynować na przyszłość. Więc pamiętajmy o tym, że dla kobiet zalecane jest przyjmowanie minimum dwóch litrów płynów, dla mężczyzn jest to dwa i pół litra płynów dziennie, więc starajmy się utrzymać tę ilość. Skład naszej diety może w istotny sposób wpłynąć na retencję wody. Przykładowo to, ile spożywamy węglowodanów w ciągu dnia, znacząco wpływa właśnie na to, ile zatrzymamy płynów, ponieważ każdy gram węglowodanów wiąże ze sobą około trzy do czterech gram wody. I w konsekwencji, na przykład jeśli zwykle jadamy bardzo mało węglowodanów, a w weekend poszalejemy, może się okazać, że obudzimy się w poniedziałek z masą ciała wyższą o dwa trzy kilogramy. Jednak pamiętajmy, że ta konsekwencja nie jest spowodowana tym, że węglowodany magicznie obróciły się w bardzo dużą ilość tłuszczu, ale głównie tym, że zatrzymaliśmy po prostu więcej wody. Takich zmian nie ma u osób, które stosują po prostu taką samą lub podobną zawartość węglowodanów w swojej diecie. Wtedy te zmiany nie będą takie istotne. Kolejnym aspektem, na który już znacząco możemy wpłynąć naszymi wyborami żywieniowymi, jest zawartość sodu i potasu w diecie. Okazuje się bowiem, że zbyt mała podaż potasu oraz zbyt duża podaż sodu bardzo sprzyja retencji wody. A zatem warto by było zwiększyć potas w swojej diecie, czyli sięgać po wiele rodzajów warzyw i owoców. Tutaj zachęcam szczególnie do wybierania roślin strączkowych, warzyw liściastych, a także różnych owoców, takich jak na przykład jabłka czy banany. Jeśli chodzi natomiast o sód, to powinniśmy unikać jego nadmiaru. Sód jest składnikiem soli, a zatem unikajmy produktów, które są bardzo słone i które są bardzo mocno doprawione. W wielu produktach niezauważalnie spożywamy sporą ilość soli. Mówię tu na przykład o warzywach konserwowych, o serach żółtych, przetworach mięsnych czy nawet pieczywie, więc warto na to zwrócić uwagę, że nawet jeśli nie dosalamy swoich potraw dużą dawką soli, to możemy tego sodu w diecie i tak mieć dużo, więc starajmy się jeść jak najmniej przetworzonych produktów, a jak najwięcej warzyw i owoców. Kolejnym aspektem, który ma istotny wpływ na wzmożoną retencję wody, są zmiany hormonalne, które pojawiają się w końcowym etapie cyklu menstruacyjnego u kobiety. Na kilka dni przed miesiączką możemy zauważyć zwiększoną retencję wody. Wynika to ze zwiększonego stężenia progesteronu. Ten hormon na etapie różnych mechanizmów ma właśnie takie efekty. Jeśli chodzi o inne stany u kobiet, to tutaj ciąża jest takim czasem, w którym można zauważyć tą wzmożoną retencję wody. No i też warto wspomnieć o lekach, ponieważ tabletki antykoncepcyjne, niesteroidowe leki przeciwzapalne czy leki na nadciśnienie, a także kortykosteroidy to są takie leki, które mogą sprzyjać wzmożonej retencji wody. Ciekawym aspektem, który warto zauważyć, jest to, że nasilony stres, szczególnie jeśli jest długotrwały, może sprzyjać wzmożonej retencji wody. Wszystko ze względu na hormon stresu, czyli kortyzol, który ma takie działanie. Jeśli um, po przesłuchaniu tych wszystkich możliwych aspektów, które wpływają e, na wzmożoną retencję wody, nadal nie wiecie, dlaczego u Was występuje taki problem, myślę, że warto skonsultować tę kwestię z lekarzem, ponieważ niekiedy to zatrzymywanie płynów jest związane z pewną jednostką chorobową. E, przykładowo w chorobach nerek, niewydolności serca czy chorobach płuc i wątroby może pojawić się to jako objaw. E, przy niedoczynności tarczycy także niekiedy zauważa się wzmożoną retencję wody, a również w takich jednostkach chorobowych jak cukrzyca typu pierwszego i drugiego oraz zaburzeniu, jakim jest insulinooporność, ponieważ wysokie stężenia insuliny powodują nasilone zatrzymywanie płynów. Podsumowując to, co można zmienić w swojej diecie w celu zmniejszenia tej nadmiernej retencji wody, to zdecydowanie zwiększenie spożycia warzyw i owoców, ograniczenie soli. Wykazano także, że wysokie spożycie magnezu oraz wapnia sprzyja zmniejszaniu tego problemu. Nie zapominajmy także o regularnym sięganiu po szklankę wody. I jeśli macie swoje pytania odnośnie tego problemu lub swoje wskazówki, zapraszam Was do komentowania i zapraszam także do zajrzenia na naszą wyszukiwarkę cateringów dietetycznych dietly kropka p l.